Siema, z tej strony Bombercik z blogu blog bombercik kropka com. Dzisiaj vlog piwno-podróżniczy. Piękne słoneczko, jedziemy do Łodzi. Jedziemy do Łodzi na festiwal piwowarów domowych. Liczę, że napijemy się dobrego piwka. Przy okazji zjemy coś dobrego. I będzie szampańska zabawa. Łódź, kurwa, Łódź. Miasto kontrastów, miasto ciekawe. I zazwyczaj słynie z tego, że jak ktoś o nim mówi, to mówi, że jest brzydkie i kurwa nic tu nie ma. Ale to zazwyczaj do czasu, jak się tu przyjedzie. Żeby się przekonać, że coś w tym jednak jest. Skoro wybieram się na festiwal piwowarów domowych, ktoś mógłby zadać pytanie, czy to oznacza, że sam jestem piwowarem domowym? No w sumie to nie jestem, ale planuję. I w sumie zawsze dobra okazja jest na to, żeby napić się domowego piwka. Nigdy nie piłem piwa, które ktoś zrobił sam w domu. Więc będzie to experience. I co? I będzie vlog piwny, vlog alkoholiz-, będzie alkoholizacja podczas vloga. Było tego trochę w Pradze, ale nigdy jeszcze tego nie robiłem solo, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie planuję się jakoś upadlać oczywiście. <laughs> Ale wiemy, jak festiwale wyglądają piwne.
Po prostu wszy- wszystko, żeby się najebać.
Omijacie po prostu kawał świetnej imprezy.
Że po prostu wszyscy tutaj dążą do tego, żeby się najebać.
Żeby degustować!
Nie.
Tyle, co się ramenów najadłem w całej Polsce, to to no, jeden z lepszych jest na pewno. Jak nie najlepszych. A i ważna sprawa, mają drugi lokal jeszcze we Wrocławiu, tam też jadłem, ale nie był dobry jak ten. Dlatego na ramen tylko do Łodzi. A to ramen, a to ramen. No, ale podkładka zrobiona. Albo jak to mówią Belgowie, funkul. W Japonii ramen wpierdala się właśnie albo przed, albo po piciu alkoholu, więc to jest idealna podkładeczka. Pierwsze piwko. Witbier.
Bardzo dobre. Przeszedłem się trochę już po festiwalu. Strasznie dużo ludzi. Strasznie dużo piwa. Fajne, bo ładne szkiełko dostałem. I tak idealnie się dostaje troszkę, żeby sobie popróbować. Mm, tutaj mam Irish Red, Red Ale. Browar się Zabaniak nazywał bodajże, coś takiego. Pogadałem sobie z ziomkiem, co to robił. Piwo w ogóle nazywa się Kurde Faja. I o dziwo to nie jest nawiązanie do chłopaków z baraków, tylko do bulionerów. To był jakiś ziomek, który to mówił. Ale stestujmy. Red Ale'a to nie wiem w sumie na co. Chyba nie wiem, czy kiedyś piłem. Jest takie karmelowe. Trochę czerwone owoce. Przypomina mi trochę albo bitera, albo coś ala marcowe, ten deseń. Kurwa, owocowe bardzo. Słodziutkie, ale wytrawne dosyć. Takie słodki smak, ale nie jest słodkie. O, inaczej, owocowy posmak, ale nie jest słodkie. Piwko trzy. Imperial Milk Stout z ziarnami kakaowca. Na gotowanie. I w ogóle nie pachnie tym kakaowcem. Chyba że kakaowiec inaczej. Myślałem, spodziewałem się czekolady, ale może kakaowiec inaczej faktycznie smakuje. Taką jakby... Taki owocowy dosyć. Jakby jagody. Czerwone owoce, coś takiego. Specyficzne, ale dobre. Ale jak to jest imperialny stout, dosyć lekki się wydaje. Ale to znaczy dobrze uwarzony pewnie. Jakby co? Czemu tak latam w tej wewte na zewnątrz? To jest kurde głośno. Teraz trochę urozmaicenia. To, co tutaj trzymam, to jest grodziskie kimchi. Z imbirem, pastą go gochujang i z wędzoną papryką. Pachnie jak, jak obiad. Pachnie obiadem trochę. No smakuje w sumie jak grodziskie z imbirem po prostu. Dorwałem chlebek ze smalcem i modem grodziska. Smalczyk pyszny.
Grodziskie kurwiserem. Ty no, ja nie wiem, co ze sobą zrobić za bardzo. Oprócz picia piwa. Dorwałem teraz. Nie ze smalczykiem, tylko z boczkiem i ogórem. Kanapeczkę. Pyszna. Do tego podhalański blond. Bobła. Są to jakieś prelekcje. Ale nie widziałem, żeby ktoś za bardzo tego słuchał. Ale w sumie, jak jest wykład, od czego zacząć piwowarstwo domowe na festiwalu, gdzie masz samych piwowarów domowych, trochę rozumiem, czemu ma to w piździe. Jedyne blondy, jakie piłem do tej pory, to były jakieś takie te sieciowe, te nie sieciowe, a takie koncernowe bardziej, czyli te Leffe, Green Bim Bim Bim, coś tam. Były spoko, ale ten... Więcej tego blonda w tym blondzie zdecydowanie. Nie wiem, czy to w ogóle ktoś będzie chciał to oglądać? Już nie wiem, ale za to znalazłem imperialnego stouta leżakowanego w beczce. I póki co to chyba najlepsze, co tutaj spróbowałem. O. O. Jakby mi Jezusek stópką po gardle przeszedł, Boże święty. W życiu nie piłem piwa z takim smakiem, z taką ilością smaku. Jest, jest czekolada. Pachnie takim razowym chlebem, takim, ale takim dosłownie jakbyś kromkę chleba razową. Są takie owoce suszone. Ja pierdolę. Aż dostałem średniego wzwodu. Czuję zbliżający się protokół kopyry. Teraz dostałem stouta kawowego. Jakaś kolabora... To jest ten sam browar, co ten kurde faja był. Mm. To jakaś korporacja z jakąś palarnią kawy. Pachnie zajebiście.
A smakuje jeszcze lepiej. Taki jest czuć kawę gorzką taką, takie espresso właśnie. Trochę czekolady gorzkiej. Jest taki wytrawny dosyć, nie, nie czuć słodyczy. O, jaki dobry, jaki dobry. Mm. Z ciekawostek. Byłem przy stanowisku, gdzie mieli piwo z Chipotle. Jakieś Inferno, Mexican, pierdu, derdu, coś. Przychodzę do chłopa, mówię, daj mi Inferno. On popatrzył na mnie, powiedział, fajne piwko? Może być ipka? I nalał mi ipki. Dobra była w sensie ipka. A ipka to ipka, no ipki kurwa wszystkie tak samo smakują. Udało mi się. Chipotle dorwane. Pogadałem z ziomeczkiem, co to robił. Miał taką wielką, wielką strzykawę w ogóle. I mi wstrzyknął tego chipotle coś tam, tego syropu. I perfidnie jest ostre. Ale dobra, to jest stout. I ma być takie odwzorowanie takiej meksykańskiej czekolady z chili właśnie, takie gorzkie. I właśnie idealnie takie czekoladowo, czekoladowo ostre, takie paprykowe. Polski pils. Nie wiem już, które to piwko. Zgarnąłem przy okazji jeszcze z tego stoiska kanapeczkę ze smalcem i ogórem, ale tym razem kiszonym, nie konserwowym. Bajka, bajka. Protokół Kopyra coraz bliżej.
Na, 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 na. What's looking for? Free from desire.
To jest nowofalowy pils, czyli na nowofalowych chmielach. Czyli są takie nuty a la I P A, ale nie do końca, bo to pils. Bardzo takie owocowe, rześkie. A z kolejnych ciekawostek, jak jest to takie bzium bzium, żeby sobie szklankę przepukać, to klikłem i się nie odklikło i mi przyprycło w ryj centralnie. Jeszcze jakiegoś chłopa obok opryskałem. Gień, gień. No, a ogólnie na razie wrażenia spoko. Ale fajnie. Piwko za darmo. Bilet stówka koło chyba. Można, warto wpaść. Póki co, oprócz tego grodziskiego, co serem kurwiło, wszystko dobre. Ani jednego złego piwa nie napiłem się.
W ramach przyzwoitości piwo bezalkoholowe. Nazywa się Kubuś. To jest I P A z marchewką i maliną. No, bez kitu jak Kubuś smakuje. Niesamowite. Moi Państwo, mam w ręku oto tutaj kandydat na najmniej apetycznie wyglądające piwo. Chyba najgorzej smakujące też, póki co. Pokusiło mnie. To jest Black Imperial Gose. Tutaj nie wiem, wygląda kurwa jakby to jakaś spłuczka była. Woda, z-, woda ze zlewu tak zwana. Pachnie tak dosyć, o, nie wiem, pachnie takim altbierem trochę, ale mniej karmelowo. Tak słodko. Czy tą sól czuję, to nie wiem. Nie wiem, z czego kurwa to black coś tam ma być. Ale jakieś paprochy są dziwne, takie średnie bym powiedział. Najbrzydziej wygląda, ale najgorsze było grodziskie, co jebało serem. Jak taka gira śmierdząca dwudniowa, wiecie o co chodzi. Pamiętajcie, moi drodzy, możecie wypić dwadzieścia piw i być patologią, al-, albo wypić dwadzieścia piw i powiedzieć, że wy je degustujecie. I to jest wtedy classy. Dobra, moi państwo, myślę, że mogę mieć faworyta. Proszę bardzo. Stout imperialny na azocie. Na pewno najdłuższa nazwa z tym, bo to była jakaś sól, orzeszki ziemne, wędzone. Kurwa, coś, nie wiem, z pięć innych rzeczy jeszcze. Pachnie, kurwa, jak ten kubuś wcześniej. Malinowo, no. A, tam ziarnka, ziarna tego. Kakao były. Ale kurwa, dobre. Nie najlepsze. Jebie maliną. Ale konsystencja zajebista. Bardzo kremowe. Takie słodkawe. Owocowe. Ale też się czuć, że to stout taki czekoladowo-gorzko palony. No dobra, trzeba podsumować event. Eee, no było no, całkiem przyjemnie.